Nie zbliża się do Miguela i nie rozmawiaj z nim o mnie. Miguel jest tylko mój. Nie pozwolę nikomu nas rozdzielić. Nie znasz mnie. Byłam głupia, ale mogę być zła, jeśli wejdziesz między nas. Myślisz, że nie mam co robić? Próby? Nie przyjęli cię do grupy tanecznej. Przykro mi, jeśli cię obraziłam. Przepraszam za to. To paskudne, co? Za późno o tym pomyślałaś. Nie masz prawa tak do mnie mówić. Nie możesz kpić z tego, co się stało. Nie jesteś zła. Nauczyłam się od ciebie. Jaki kolor? Czerwony. Teraz stańcie w parach. Będziemy się bawić w czuciu babkę. Coś w tym stylu. Niech każdy zasłoni sobie oczy. Coś jest bez pary? Zasłoncie oczy. Tę grę nazywamy Poznajmy się lepiej. Zdacie sobie sprawę, że inni są nie tylko nazwiskiem. Zbliżcie się do siebie i dotknijcie się. Poczujcie swojego kolegę. To trudne i przerażające, wiem, no, ale odważcie się. Poznajcie się wszystkimi zmysłami. Vem Dobrze poszło. Było mi miło. Chciałam zapytać, czy możemy porozmawiać? Oczywiście. Chcę pomóc WIKO. Nie podoba mi się to. Gratuluję Ci. Dobrze to o Tobie świadczy. Tak, ale nigdy w życiu nie robiłam czegoś takiego. Najtrudniejsza już zrobiłaś. Podjęłaś decyzję. Tak? Rozchmurz się. Nawet kiedy zniszczyli zniszczyliście strój lamparta, tak nie wyglądałaś. Martwię się o Vico. Chcę jakoś jej pomóc. Jesteście ze mną? Pewnie. Nic was nie powstrzyma? Składamy komuś figla w ramach zemsty. O czym Ty mówisz? Chodzi o poważną sprawę. Zrobimy coś, czego nigdy nie zrobiliśmy Co? Co takiego? Manifestacje. To takie plebejskie. Manifestacje przeciwko czemu? Bo nie ma tu sklepu Dolce Gabbana. Ani Masarika. Jak możecie być tak puste? Ja was tego nauczyłam. Powinnyśmy pomóc naszej koleżance, Viko, żeby jej nie wyrzucili. Co nam do tego? Rozmawiałam z profesorem Madariago. Teraz przyczepili się do Wiko, ale każdą z nas może to spotkać. Niemożliwe. My jesteśmy inne. Wiko jest inna. Vico jest jedną z nas. Ty ją zmieniłaś, ale w głębi duszy jest stypendystką. Zwłaszcza dla szkoły. Nie wierzę w to. Na jej miejsce przyjdzie ktoś nowy, a to nam odpowiada. Widziałam dokumenty na biurku Alisi. Do czwartej klasy przyjdzie nowy uczeń. To miejsce, Wiko. Dzwonek, chodźmy na lekcję, potem pogadamy. Czekajcie, powiedzcie mi coś. Zastanowimy się. Tak będzie lepiej. Lepiej nic mi nie mów. Musimy pogadać, to pilne. Za chwilę się załamie. Gdybyś wiedziała, co ci chcę powiedzieć, nie urządzałabyś scen. Idzie Celina. Potem spotkamy się na krytym basenie. W końcu. Oby to było ważne, bo jeśli Celina zobaczy mnie z tobą, zabije mnie. Martwię się o nią. Zachowuje się jakby była chora. Bo kto się do tego doprowadził? Nieprawda. Nastawiłeś ją przeciwko mnie. Wcale nie. Chciałem, żeby nabrała pewności siebie. Zamierzam rzucić celinę. To pierwsza rozsądna rzecz, jaką powiedziałeś. Dlaczego? To oczywiste. Nie kochasz jej? Nie wiem, dlaczego z nią jesteś. Może chcesz coś udowodnić? Wcale nie. Pomóż mi. Jesteś już duży, a ja nie jestem dzieckiem. Załatw to sam. Próbowałem jej to powiedzieć na kilka sposobów. Ale mnie ignoruje. Zagroziła, że się zabije. Sprawa jest poważna. Trzeba coś zrobić. Ale co? Nie wiem. Kiedy Celina mi o tobie opowiada, Mówi, że jesteś wspaniały, jak anioł. Jesteś dobry i tak dalej. Postawiła cię na piedestale. Może kiedy dowie się, że nie jesteś dobry i wierny. Sama się odkocha. Zastanów się. Nie bądź głupi. Jak się czujesz? Gorzej niż kiedykolwiek. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie widzę nic dobrego. Gdzie dziewczyny? Po co ci one? Muszą mi dać odpowiedź. Co się stało? Mnie przekazały tę odpowiedź. Nie chcą z Tobą rozmawiać. Odmówiły. W tej szkole nikt nigdy nie protestował. Nie chcą pakować się w kłopoty. Zamierzają porozmawiać z rodzicami. Wystraszyły się. Na mnie możesz liczyć. Bardzo cię kocham, ale tobie nie wolno protestować, bo jesteś stypendystką. Jeszcze spotka cię to, co Vico. Nie obchodzi mnie to. Przede wszystkim jestem Twoją przyjaciółką i wspieram Cię niezależnie od tego, o co chodzi. Dziękuję. Poradzimy sobie.